Cześć, z tej strony Justyna. Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją najnowszą inspirację dla Scrapboys. Jest to albumik w nietypowej formie. Powstał z kolekcji Romantic Soul. Jest to naprawdę piękna, taka kwiecista, romantyczna kolekcja. I już przejdziemy do prezentacji albumiku. Powstał na bazie Diary Box od Scrapcesoriów. Jest to taka szkatułka, którą dodatkowo właśnie ozdobiłam elementami metalowymi. Są tutaj nóżki. Jak widzicie, jest taki uchwyt, który pełni funkcję nie tylko ozdobną, ale również pomaga nam otworzyć skrzyneczkę. Tutaj na przedzie znajdują się takie wzory odbite przez maskę. To jest akurat maska z Agaterii, Pismo 2. Bardzo lubię tą maskę i bardzo często ją używam. Tutaj po bokach również znajdują się, to są takie zawijaski, które uzyskałam dzięki masce z Actiona. Z tyłu mamy tylko papier. I tutaj mamy również te zawijaski delikatne. Jak widzicie, wszystkie brzegi papierów zostały potuszowane dodatkowo tuszem Vintage Photo. I tak prezentuje się wierzch. Tutaj mamy taką kompozycję kwiatową. Są to różyczki z foamiranu, które robiłam właśnie własnoręcznie, tak jak zawsze. Te kwiatuszki również robiłam sama. Te jedynie, te malutkie białe, są powycinane z takiej koronki. Tutaj mamy koronkę, mamy pod spodem tekturki. Tutaj mamy taką większą tekturkę. Wszystkie tekturki, które zobaczycie w pracy, pochodzą od Tekturkowo. Tutaj widzicie kuleczki piaskowe, koraliki, metalowe elementy. Naprawdę ta kompozycja jest taka bogata. O, tu mamy również koronkę. I całość dodatkowo pochlapałam. Chlapania bardzo lubię w ostatnim czasie. I również wszystko obsypane jest brokatem i także takim pudrem do ciała z Actiona. Ja Wam pokażę ten puder. Jest naprawdę świetny. Tylko trzeba bardzo <laughs> uważać, jak się psika, bo później wszystko naokoło się błyszczy. Dlatego ja to zawsze robię w pudełeczku.
Niestety u mnie jest jak zwykle szaro i buro na dworze i nie dość, że jestem teraz przy oknie, to jeszcze doświetlam sobie sztucznym światłem, doświetlam lampą, żeby cokolwiek było widać. Ale gdzieniegdzie widać, jak się fajnie błyszczy. Ok, teraz przejdziemy już do prezentacji środka. Otwieramy szkatułkę i w środku jest również cały oklejany papierem skrapowym. Tutaj właśnie Diary Boxy mają te dwa patyczki w środku, żeby karty pięknie się na nich trzymały i karty również mają takie wgłębienia. I teraz pokażę Wam, tu jeszcze przykleiłam taki element ozdobny, taką grafikę kwiatową i pokażę Wam, jak wyglądają wszystkie karty po kolei. Ja na razie zrobiłam sobie 7 kart. Ten albumik zostanie u mnie, więc zawsze mogę sobie po prostu dorobić, jeżeli będę potrzebowała więcej. Tu mamy pierwszą kartę. Jak widzicie, znajduje się w niej shakerek. Tu mamy taką delikatną kompozycję, jest tylko tekturka. Ta tekturka jest również od Tekturkowo. Są oczywiście, jak widzicie, elementy do wycięcia i pół perełki. Tu z tyłu zostawiłam zwykłą, nic nie robiłam, ponieważ można tutaj wkleić troszkę większe zdjęcie. Natomiast wszystkie miejsca na zdjęcia, to jest taki taguś, który jest wsuwany. Wszystkie miejsca na zdjęcia tutaj jest 6 cm na 7,5. Takie największe zdjęcia można wkleić. Kolejną kartą, ona jest oczywiście tutaj, jak widzicie, zawiązywana na taki sznureczek. Tu mamy taką kompozycję, również stworzoną z grafik. Mamy tekturki od Tekturkowo i koroneczkę. Tutaj pod spód wsuwamy zdjęcie. Niestety nie mam tu w pobliżu żadnego kawałka papieru, żeby Wam to pokazać. <clears throat> I tutaj rozwiązuję sobie i pod spodem, czekajcie, muszę wstać, żeby zobaczyć, jak wygląda. I tutaj pod spodem mamy jeszcze taką książeczkę. Chciałam, żeby te karty były rozbudowane, żeby były po prostu takie ciekawsze, żeby można było w nie wkleić więcej zdjęć. Mamy kolejną zawiązywaną na wstążeczkę. Tutaj tuszem Vintage Photo odbijałam sobie właśnie wzór przez maskę, to też jest maska z Agaterii. Tu mamy pół perełki. Tutaj ta karta pocztowa jest wycięta również z dużej kolekcji papierów.
I tu mamy kolejne miejsce. Tu mamy taką książeczkę. Wszystkie te grafiki w środku, niestety nie widać tego, są również pociągnięte tym pudrem do ciała z Actiona i dlatego one się tak wszystkie mienią. Na drugiej stronie jest tylko tutaj taka delikatna kompozycja i tu pod nią wsuwamy zdjęcie. Ok, ją sobie później zwiążę. Kolejna karta. Tutaj jest tylko ta piękna kompozycja. To jest taka grafika wycięta właśnie z arkusza z grafikami. Tu pod spodem mamy schowaną koroneczkę i tu mamy tylko tekturkę. Oczywiście tutaj listki nie są podklejone, więc wsuwamy pod nie śmiało zdjęcie. Z drugiej strony natomiast znajduje się taka bogatsza kompozycja. Widzicie, ona jest taka gruba, na kosteczkach dystansowych. I ona, ta klapeczka jest otwierana na magnesik. W środku znajduje się mata. Tutaj oczywiście również można wkleić zdjęcie. I kolejna Diary Card. Tutaj mamy taką delikatną kompozycję z koroneczką, z elementami do wycięcia. Otwieramy na wskazówkę i w środku znajdują się kolejne klapeczki. Po drugiej stronie jest pusta, można wkleić większe zdjęcie. Tutaj, tak jak w poprzednich, mamy tylko delikatną kompozycję, maty na zdjęcia i zdjęcie oczywiście wsuwamy pod spód. Tutaj już znajdują się elementy metalowe i grafiki z arkusza grafik, półperełki. To jest taka kieszeń, w której znajdują się dwie maty na zdjęcia. I ostatnia już. Jak widzicie, tutaj znajduje się taka kompozycja kwiatowa delikatna. I tu pod spód wsuwamy zdjęcie. Natomiast z tej strony znajduje się harmonijka, którą otwieramy, po prostu odwiązując sznureczek i w ten sposób. I tak wyglądają wszystkie moje karty i moja skrzyneczka. Dajcie znać, co o niej myślicie, czy podoba Wam się taki pomysł na albumik. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję, że oglądaliście film i do zobaczenia w kolejnym.